Jeszcze raz.
Tak.
Postaram się wszystko ustawić.
Będzie nowy live.
No, więc postaramy się
Jeszcze raz.
jeszcze raz wszystko ustawić.
Wszystko będzie ok.
Więc zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, już jest chyba dobrze.
No i dobrze.
Więc ja jeszcze tylko tutaj chyba zaparowała też trochę kamera. Postaram się ją y, przetrzeć. Dajcie.
Może trochę wody trochę.
No to tutaj zaraz, Aniu, ci dam wody.
Nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, kamerę wytrzeć.
Ja tutaj wszystko już przygotuję. Więc mam nadzieję, że widać. Widać wszystko. No.
Może trochę, może trochę nałożyć trochę, trochę.
No, więc już lepiej powróciliśmy.
Trochę.
Powróciliśmy, wszystko dobrze widać.
Trochę, daj trochę, trochę
Wszystko dobrze widać. Już jesteśmy. Najwidoczniej długi był live. Długi był live e, i wracamy. Ja jeszcze przy, przykręcę trochę kamerę.
na mnie.
No, na ciebie. I oddalę też. Więc nie wiem, czy jest dobrze. No. Więc chyba jest dobrze. Więc Aniu, przerzu- przerzucaj. Yy,
I ja, ja już położyłam. Ja położyłam do garnka.
więc przerzucaj. Tak?
Już, już nałożyłam.
Dobrze, nałóż i zobaczymy, czy trzeba przerzucić. Więc yy, przerzućmy. Więc już wracamy, więc najwidoczniej widzicie, trzy godziny to jest wystarczająco, co może być. Yy, o, zobacz, Aniu, za długo już.
A, za długo.
No, więc yy, trzy godziny to już chyba był ten live, więc
Kiedy, kiedy się było racuchy?
no. Więc ciąg dalszy tutaj. O, i wszyscy wracają, tak? Coraz więcej nas jest. Znowu polubienia. No, więc wracamy. Najwidoczniej widzicie, trzy godziny to już było e, dużo. Więc e, będziemy, będę musiał rozdzielić, rozdzielić te e, po prostu czat. Tak jakby no, te odcinki napiszemy, że to jest ciąg dalszy.
Ja chciałem Na komentarze jeszcze.
No, więc już po, pojawiają się znowu osoby.
Nowe osoby.
Więc najwidoczniej może coś było po prostu z łączem, że za długo to za długo to wszystko to trwało, więc, więc my już powróciliśmy, tak?
I się trwało. Trwało trochę.
Jesteśmy zwarci i gotowi, tak?
Mhm.
Więc tu musimy tego przerzucić jeszcze.
To jedną.
No i mamy trzy, trzy patelnie, więc już nas tutaj trzydzieści cztery znowu osoby są.
Nowe osoby.
Więc coraz więcej.
Ja, tam to było y, dużo tam.
Tam było dużo, co?
Mhm.
No ale zaraz przyjdą do nas wszyscy, więc y, tu się...
Nowi, nowi ludzie.
No bo osoby też przyjdą i te, które są, więc y, zapraszamy.
Okej.
Cały czas, no mówię, teraz już, o, już widzisz, już to wzrasta, już wzrasta, już wszyscy do ciebie wracają, tak?
Tak, tak, z tamtego bracia komentarz tutaj.
No, wszyscy będą zaraz komentować, więc ja tutaj zamknę drzwi.
Okej.
Yy, już zamknę drzwi, żeby tutaj było cie-, już może zdjąć te racuchy.
Okej. Okay.
No, zaraz damy masełka, tak? No, ten jeden się trochę taki zrumieniony zrobił.
Pójdź po telefonem.
No ja zaraz będę próbował, tak?
Ja dziękuję.
Ty już, ty już się najadłaś, co?
Tak, dwie tak.
Hmm.
Ja dziękuję natka.
No, ty to ci powiem, coraz lepsza kucharka. To dobrze, jakbyś poszła do tej grupy takiej, co?
No, może poczekaj, jak pani, pani jak decyduje na, na, na zebraniu.
Ale będzie myśleć, że zdecyduje jak.
I, ale jak, ale, ale, a jak pójdę do, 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 do kuchni, to, ale pójdę do kuchni albo do innej, do pani, innej jeszcze, pytam, nie, nie, nie wiadomo jeszcze.
No. Więc y, zapraszamy, którzy byli z poprzedniego, tak jakby mamy ciąg dalszy. Już tamten, tamtego live'a musieliśmy tak jakby zatrzymać. Tak, zatrzymać musieliśmy tamtego live'a, bo już obraz był
No trochę. Słaby obraz.
pewnie ze trzy godziny i dlatego, więc Aniu, już rzucaj tutaj następne.
Okay.
I zaraz dosmażymy. Kamera zaparowała, bo tutaj już się gorąco zrobiło. Ja chyba będę musiał zaraz okno otworzyć.
No to otwórz, to otwórz i teraz.
<laughs> Okno otworzyć, więc tutaj już się gorąco zrobiło. Nie, mi się wydaje, że już po prostu yy, długi to był czas. Długi to był czas, yy, trzy godziny, tak, live, no to mówię. A to też jest robione przez, yy, live jest yy, przez telefon z kamerki, więc no.
Aniu, może trochę większe możesz robić, pokaż mi tutaj, bo takie małe robisz.
Dobrze? A.
Może ty lubisz małe, tak? Tak to będziemy, Ania, jeszcze następne trzy godziny robić tego live'a, wiesz?
Tak wiem.
No. A ty jeszcze masz siłę, żeby coś robić tego live'a, czy nie?
Dam radę.
Dasz radę, tak?
Dam radę postać. No, no, nie, nogi mam zdrowe.
Dasz radę. A nogi cię bolą, co? Nogi masz zdrowe, ale bolą cię chyba nogi, co?
No to, no, pada mi trochę znów.
Tak, więc o, tutaj też znowu yy, Maja, witamy.
I daj, i dajcie serduszko.
O, dajcie, widzisz?
I komentarze.
No tutaj Jolanta napisała, że pamiętajcie o lajkach, tak?
I, i polubień. O lajkach.
Tak, o lajkach pamiętajcie, Jolanta tutaj napisała.
I proszę, i proszę akceptować.
Akceptować, tak, subskrybujcie kanał. My się będziemy cały czas rozwijać, szli do przodu. Jutro mamy tak lemoniadę, lemoniadę zrobimy tylko, co?
Tak tylko, ja ci tylko coś napiszę, flamastrem, jakieś wspomnienie dodać, to możesz mi kroić i będę obierać.
Dobrze, już tak. Dobrze. Więc jeżeli będą jakieś problemy z obrazem, bądź nie wiem, z głosem, piszcie w komentarzach, żebyśmy wiedzieli na bieżąco. Krzesełko mu tutaj, Jolanta napisała, że będzie trzeba ci krzesło jakieś zlokalizować, tutaj wyższy taki, no żeby tu usiąść, tak?
Wyższe, i od, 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 od tego biura.
Znaczy, na, na, na siedząco będziesz gotować, tak? No tak słabo trochę na siedząco, no.
No, ty, ty słabo, ty słabo, ale lepiej na pieniądze.
No ale widzisz, no. Lepiej na siedząco, ale nogi ci już bolą, co?
Nie na radę jeszcze.
No, to może będziesz sobie dzisiaj nogi ten masować, co?
Tak, weźmie taki tęcza, a Aneta dała, smaruje całe nogi.
Tak?
Ta Aneta smaruje, i mamy smaruje pleci.
A, takie coś, tak nogi cię bolą.
Ja cię posmaruję zaraz.
A, a. Widzicie, ale wytrzymała. Prawie trzy godziny ponad.
Wytrzymałam.
Tam były ponad trzy godziny.
Tyle gotowania.
Więc... No i dobra, Aniu ja przerzucę.
Okej, proszę.
No. O, więc... Tak, więc wszystkich tutaj zapraszamy do następnego live'a. Już będę wiedział, że ten live trzy godziny, no to jest dużo. To może trzeba tak jakoś jeszcze poczytam na ten temat. Może to jest do jakiejś ilości. Głos no nie, nie wiem. Zaraz zobaczę, jak jest głos. Tutaj pokazuje, jest ok. Głos mi się wydaje.
Bo działa.
Głos działa, więc zaraz zobaczę, bo jeszcze telefon jest podłączony pod ładowarkę.
Bo pada bateria.
Bo już pada bateria, więc nie wiem. No pachnie tymi, tymi tutaj, pachnie, co racuchami, co?
No. Takie pyszności.
Więc przesyłamy wam racuchy. Łapcie racuchy.
Tak.
No.
I spróbujcie, to jest do smaku.
Bardzo smaczne, tak?
Jak, jak dotarcie smaku.
Więc wszyscy...
Morgana, e, piszę Morgana, zapraszamy.
Zapraszamy na paciuchy. Do do ciasta smaku. Zapraszamy na, na paciuchy.
No widzicie, już dziewiąta, więc my zaraz będziemy, kurczę, robić prawie ze cztery godziny tego live'a. Ania, my zaczęliśmy do siedemnastej trzydzieści, tak?
No tak.
Czyli zobacz, już osiemnasta, dwie, dwie, trzy, prawie pół godziny.
No tak.
To dużo, co? Zdejmij tutaj placki i będziemy zaraz jeszcze następny. Dostaniemy chyba już ostatni będzie rzut.
Ostatni.
Ostatni rzut. Ania, tutaj Jolanta pyta, a cukier puder czy będziesz dawać?
Nie.
Anna powiedziała, że nie będzie dawać cukru pudru.
Nie, będziemy żartować to.
No, za dużo już chyba, co będzie?
Nie dużo.
No.
Bo ja dużo dodaję do szalotki mam, kupuję w Agorze.
My, o, złap dwa już za, za ten, o, widzisz, dawaj dwa od razu, o. Ja dam trochę masę, tutaj masła klarowanego i zaraz dorzucimy ostatnie, ostatni rzut, tak?
Tak.
To już ty będziesz robić tutaj.
Nie trochę do więcej da.
Nie, to ty już zrób tutaj, ty już ostatni, ostatnie tutaj racuchy, więc ty już wy, wy, wybierz.
Drugi placek.
Zrób parę placków, tyle ile uważasz. Ty tutaj jeszcze z szefową, ty zarządzasz.
Tak, my prowadzącą.
Jolanta tutaj napisała, czyli zdrowo jest, tak?
Tak zdrowo. Warzywa, owoce.
No, no ciekawe, ciekawe.
Jak tak, tak. Yy, ogórek, pomidor, rzodkiewka, kiełki lubię, sałatę,
Tak? A, no, no. O. To bardzo fajnie, no.
sałatę piękniczką, gołąbki lubię, gołąbki lubię z mięsem, tylko bez ryżu, bez cebuli, tylko jak trochę smaku dać i będą dobre do smaku.
Faktycznie. A. A. No, więc dobra. Smaż te już ostatnie. Dasz radę? Czy ci pomóc?
Dobra.
Muszą, mogą być małe, nie muszą być duże. No, więc tutaj smaż. O, dziś musisz uważać, żeby tu ci się nie ten. Widzicie, szefowa kuchni dzisiaj gotuje.
Jak do takie smaku, jak Mistrz Morgan.
No.
I ty zapraszamy na paciuchę.
No, a nie zaprasza na racuchy tutaj.
Michelle Morgana.
Zapraszam na racuchy.
Michelle, Michelle Morgana.
Michela Morgana. Daj, ja już wybiorę tutaj.
Do, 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 do tarcia smaku.
Dotarcie smaku, tak?
To, to też robi.
Też robi, tak? Racuchy?
No do tarcia smaku.
Hmm.
Ja w telewizji to oglądam.
Tak?
No.
No ciekawe, to super.
Też robi. Też robi. Dorsz, rybę robi.
Mhm, tak?
Sałatki wigilijne, wszystko robi.
Tak?
No.
To może ty też, bo powinnaś...
I barszcz robi, żurek, żurek robi.
A to może... To może ty też jakąś na przykład sałatkę wigilijną byś przygotowała tutaj dla widzów, co?
O tak.
A jaką byś przygotowała sałatkę wigilijną?
Albo warzywną, warzywną, jarzynowa, albo cokolwiek.
Tak?
Marchewkę, o, marchewkę obrać, Majonez dać, jajka dać.
Mhm. No, no to widzisz, no, no to może będziemy po prostu zrobić jakąś warzy warzywną.
Tak, może, może jarzynową.
No może jarzynową, a lubisz jarzynową? Nie.
Lubię.
O, no to może jarzynową zrobimy na święta, co?
O tak. Mhm.
A lubisz na przykład dać musztardy trochę do jarzynowej, czy tylko majonez?
Nie, ma majonez.
Majonez.
Bo tam nie.
Musztardy nie.
Tylko zrobimy to poniedziałek.
O, już poniedziałek, wiecie co, i wiecie, i już będziemy tyle tych przepisów, tego wszystkiego robienia. W niedzielę też musimy zrobić ka kapustę może w sobotę wieczorem i albo w niedzielę.
A może zrobimy gołąbki? O!
Nie no, gołąbki na święta to nie no.
Nie, nie, święta nie.
No a ty lubisz gołąbki, to może jeszcze po świętach zrobimy gołąbki, co? Jeszcze przed twoim wyjazdem byśmy zrobili tutaj gołąbki z mięsem, byśmy...
Z mięsem. Tylko bez ryżu w środku.
A, bez ryżu, właśnie miałem o to cię zapytać, tak?
Tylko żeby dać, dać trochę smaku cebuli, smaku.
Smaku cebuli dać, tak?
I, i trochę koncentratu, mięso kupić.
A, no to ty już tutaj przygotujesz listę, wszystko w zeszycie i będziemy ten, działać, tak?
I, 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 i dam do pojemnika da.
No, więc już jest późno, pewnie już śpią coraz mniej tak jakby osób, więc dziękujemy wszystkim za, za, przy,
I ja i jakoś nawet na żywo.
za, za, za live'a tego, za, za przybycie, tak, więc dziękujemy, przesyłamy dużo radości.
Może dać do kuchni do mycia.
No i zaraz można dać już, no jak chcesz możesz wynieść.
No, no,
Wynieść, tak.
no, no nie.
A dlaczego ty nie umyjesz, tylko mama umyje?
No może gdzieś ten.
Ciężko jest domyć, tak? No, widzicie, mamie trzeba dać, tak?
Całą podłogę mi się wyleje.
Mamie trzeba, trzeba dać, więc, więc dzisiaj jest trochę sprzątania, trochę zmywania.
Całą podłogę mi się wyleje.
No, ale fajnie poszedł ten live. Yy, szkoda tylko, że no mówię, ten obraz trochę zaczęło to przerywać, ale może najwidoczniej to już było za długo. Więc yy, no. Więc zapraszamy do kolejnego live'u. No, my też yy, życzymy dobrej nocy. Dziękujemy za komentarze, za, za wsparcie, za tą y, pozytywną energię.
Już mamy, mamy nie się już nie
No, dobrze. No, więc y, przesyłamy Wam dużo radości, energii, tak, y, do działania. Ja jeszcze poczekaj, teraz nie, to ja dopiero przerzuciłem Aniu. Więc y, będziemy już kończyć tego live'a. Będziemy kończyć tego live'a i zapraszamy do następnego live'a, tak?
Mhm.
Powiedz coś naszym tutaj yy, widzom, co byś chciała powiedzieć jeszcze na sam koniec, tak?
Na koniec chciałem, chciałem, chciałem podziękować z całego serca e, i, Spędzacie wspólnie święta, radosnych dni, pogodnych, wesołych świąt wam życzę i nowego roku też życzę, no, noworoczne życzenia ci wysyłam. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, dużo śmiechu, dużo pracy i do wszystkiego dziękuję.
No więc co, będziemy jutro może tę lemoniadę robić, tak?
Tak.
No więc jutro zapraszamy na lemoniadę. Eee,
Ja dzisiaj napiszę na karcie. Dużo.
no więc dzisiaj, dzisiaj będzie tutaj napisane, co mamy składniki i będziemy, w nas-, będziemy jutro robić lemoniadę, więc zapraszamy Was, będzie pewnie tak gdzieś około godziny piętnastej.
Napiszę. O piętnastej.
Eee, ci co no będą, to może będą.
Nowi ludzie będą.
No więc może nowe osoby będą pojawiać. Dziękujemy, więc udostępniajcie poprzedniego live'a, tego live'a.
Dziękuję, dziękujemy za komentarze.
Dziękujemy za komentarze, za e, polubienia.
Całego, całego, całego serca.
E, no i trzymajcie się, róbcie to, co uważacie w życiu za, za słuszne i róbcie to z... Możesz, Aniu, zabrać, tak. Róbcie to ze zgodą, ze, e,
I posłuchaj,
no mów, Aniu.
posłuchaj serca.
Posłuchajcie serca i róbcie tak, jak w sercu uważacie.
Miłości, radości, uśmiechu, dużo.
Miłości, radości, tak. No, a my będziemy cały czas
Pij, pij mleko, bo będziesz wielki.
i mleko będziesz wielki, więc y, zapraszamy Was jutro na, na live'a. Będziemy robić lemoniadę.
Tak.
No, więc y, trzymajcie się, dużo zdrowia, radości, więc udostępniajcie, subskrybujcie kanał. Tu już może zostawić, Aniu. Nie, zostaw tu, bo jest gorące.
Nie, nie. Okej.
Więc y, subskrybujcie kanał, udostępniajcie i siła jest was, siła internetu, więc miejmy nadzieję, że, że zrobimy do końca,
Siła internetu. I siła i Facebooku, i Messengera, TikToka też, Instagrama.
no TikToka, tak, Instagrama. No, więc miejmy nadzieję, że, że pomożecie nam i zrobimy te dziesięć tysięcy, yy, no dziesięć tysięcy subskrypcji, no do stu tysięcy też zaraz będziemy, tak, więc już następny rok może, a może i do tego roku zrobimy sto tysięcy, chociaż wszystko jest możliwe, tak.
Do stu. Ja, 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 będę, ja będę chęci dołączyć.
Będą chęci, więc yy, jak macie chęci, dołączcie do nas i będziemy po prostu szli do przodu, rozwijali kanał i z waszą pomocą będziemy na całym świecie znani.
Tak.
I jak to się mówi, Polacy górą, tak?
Grozi, grozi grom. To wszyscy, to wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Po... Tak, wszyscy Polacy to jedna rodzina, wszyscy się będziemy wspierać, idziemy do przodu.
I orzeł biały.
Orzeł biały, tak?
Mhm.
Może to tutaj dasz trochę, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, tak? Bayer Full, tak?
Tak.
No.
Może to jutro zaśpiewam, jutro.
No, może to jutro zaśpiewasz.
Do lemoniady będę robić.
Do lemoniady będzie Bayer Full, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina, tak? Więc, więc pozdrawiamy Was serdecznie.
To będzie, to będą dla wszystkich, to jest dla wszystkich, to jest wszystkich Polaków z Warszawy.
Z Warszawy i z całej Polski, którzy są i na całym co są świecie, więc y, No, więc pozdrawiamy Was, życzymy Wam dużego zdrowia, radości i do następnego.
Z całej Polski i kraju.
Jutro się widzimy, tak? Jeszcze przed świętami też się będziemy widzieć, więc y, ja już tutaj kończę.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Dziękujemy. Pozdrawiam wszystkim serdecznie. Życzę Anna. Życzę Anna.